Kurde, kusi mnie, żeby przejść przez ten smoke, ale... No niestety, po głowie jeden życia, sto czterdzieści dziewięć mniej. One H P Jett. Jeden, jeden życia ma Jetka, jest blisko. Poleciała na pewno, jak nie zabiła, może tu być.
Jeden gracz.
Jeden życia ma, dokładnie jeden. Została sto czterdzieści dziewięć dwóch. O, Jetka zabiłeś właśnie. To low leży.
A.
Jak coś. Kurde, bo jakbyś teraz miał trzy na jeden i by był low, to byś łatwiej. Bo wszyscy mają sto. Obstawiam. Ja się nie popisałem w tej rundzie, więc przepraszam.
Kurwa, serio? A.
Spike podłożony.
Hm.
Został jeden przeciwnik.
O, kurwa.
Nice.